Jest taka organizacja, od której wszystko się u mnie zaczęło. Wszystko, czyli to, co Dmowski nazywał pierwiastkiem wszczepionym w polski genotyp. Ten pierwiastek ma wielu z nas. Trzeba go tylko pobudzić. Można to zrobić na przykład podczas manifestacji zaplanowanej na sobotę szóstego września o godzinie trzynastej w Warszawie pod siedzibą Przedstawicielstwa Komisji Europejskiej przy ulicy Jasnej czternaście przez szesnaście. Spotkasz tam ludzi, którym nie jest wszystko jedno. Można bowiem urodzić się w Polsce i całe swoje życie przeżyć, myśląc, że na owym przeżyciu ono właśnie polega. No bo po to Polak przecież przychodzi na świat, aby przetrwać, nie? Czyli zjeść, pospać, popracować. Żadnej chwili nie zmarnować, by na co dzień żyć w rozproszeniu. Nie dbać o nic, gdy jest spokój i ciągle wierzyć w zapewnienia, bo tamci za nas zrobią, inni za nas to załatwią, a my w tym czasie pomożemy kolejnym. Przecież gdyby było inaczej, to by nie obiecywali, bo wiadomo, że nie ma co się w naród łączyć. A najwyżej, gdy znów przyjdą, a czasem przecież zwykli przychodzić, podpalić nasz dom, no to się mocno wkur... zdenerwować, by bohatersko móc swoje życie zakończyć. Polak ma bowiem kończyć swoje życie w sposób bohaterski. Można też o tym, co dzieje się w Polsce, rzecz jasna, rozprawiać i dyskutować w internecie, no ale poza tym kompletnie nie robić nic. Dlatego tak wielu mamy dziś komentatorów, a tak niewielu tych, którzy realnie chociaż raz w tygodniu byliby zdolni poświęcić godzinę ze swojego cennego życia dla Polski. Czekaj, czekaj, tydzień? To dziesięć tysięcy osiemdziesiąt minut. sześćdziesiąt minut z tego wszystkiego to będzie jakieś sześćdziesiąt procent. I tyle właśnie nie masz czasu tygodniowo dla Polski. No dalej, dalej, jest właśnie świetny moment, żeby podać swoje wszystkie wymówki. Brak czasu, zdolności i umiejętności oraz często możliwości, słabe zdrowie, jeszcze słabsze serce, strach, by nie być pod ostrzałem ludzkich osądów, albo grill z kumplami, praca ponad siły, szkoła i dziewczyna, przy której nie chcesz za bardzo wyrażać poglądów. To kim jesteś, zależy dzisiaj w dużej mierze od ciebie. Myślisz, że nie masz na to wpływu? Każdy ma, więc i ty możesz mieć. Potrzebna jest tylko świadomość. Nikt się z nią nie rodzi, każdy może ją natomiast zdobyć. Ale spokojnie, większość myśli, że ją ma, chociaż nie ma. Można być więc Polakiem świadomym lub żyć jak dziewiętnastowieczni nadwiślańscy chłopi. Oni też tak jak my żyli w Polsce. I żyli. Nie znali jednak spraw narodowych. Żyli życiem indywidualnym, a nie zbiorowym, chyba że komuś spłonęła chałupa. A gdy ich pytano, kim jesteście, odpowiadali, my są tutejsi. Nie było ważne dla nich, gdzie przechodzą granice, kto jest królem, kto sprawuje władzę. Ważne tylko tyle, by jedynie za często jako środka perswazji nie używano wobec nich knuta. Można mówić też w języku polskim, ale nie po polsku. Znamy takich ludzi wielu. Ocierać się o polskość, wymachiwać na lotnisku polskim paszportem z mniejszą lub większą dumą, odpowiadać, gdy zapytają, kim jesteś? Ja?
Jestem Polakiem. Przepraszam, kim jesteś? No Polakiem. Czyli że co? No, że mieszkam w Polsce. Różni ludzie mieszkają w Polsce, a nimi nie są. To dlaczego nim jestem? Jesteś Polakiem, bo chcesz żyć życiem zbiorowym narodu. Bo wiesz gdzieś podskórnie, że masz obowiązki polskie. Tym są one większe, im większy przedstawiasz sobą typ człowieka. Jakim typem człowieka więc jesteś? Nikt na tak postawione pytanie za ciebie nie odpowie. Więc chcę cię dziś zachęcić, abyś zwiększył swoją świadomość i poświęcił, tak na dobry początek, lekko ponad pół procent swojego czasu, którym dysponujesz w tygodniu, na Polskę. Możesz zacząć od soboty szóstego września podczas marszu organizowanego przez Młodzież Wszechpolską. Miasto Warszawa. Miejsce siedziba przedstawicielstwa Komisji Europejskiej, ulica Jasna czternaście przez szesnaście A. Śródmieście. Start godzina trzynasta. Czego chcemy? Chcemy Polski dla Polaków. Czy tylko dla Polaków? Nie. Ale chcemy państwa mocno etnicznego i narodowego, ponieważ tylko takie państwo jest w stanie zagwarantować rozwój i bezpieczeństwo dla każdego z nas. Dla Polaków i dla tych, którzy tutaj przybywają. Polska dla Polaków. Polacy dla Polski.